Odcinek programu w telegraficznym skrócie został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. Jastrząb Glapiński zostaje, a Orzeł, czyli Orłoś, to komentuje. Kolejny sukces Putina, dzięki niemu Szwecja i Finlandia chcą do NATO. Dlaczego Czechy w Radzie Praw Człowieka ONZ, a my to co, jeśli wolno zapytać? Miało być 33, a będzie 40 miliardów. Tyle Stany Zjednoczone przeznaczą na pomoc Ukrainie. Izrael atakuje żałobników, Afganistan coraz bardziej tłamsi kobiety. O tym między innymi będzie w dzisiejszym WTS-ie, niedziela 15 maja. Maciej Orłoś, zaczynamy. Ale zanim przejdziemy do zapowiedzianych tematów, kilka słów o Tusku. Propagandyści wiadomości TVP jadą na Tusku, jadą po Tusku, jadą Tuskiem od wielu, wielu miesięcy, to wiemy, z Für Deutschland na czele, ale chyba nie zdajemy sobie sprawy, jak nieprawdopodobnie karykaturalny to ma wymiar.
Ile można?
Najprawdopodobniej wygląda to tak. Kaczyński chce, żeby PiS wygrał kolejne wybory. Kurski wie o tym, że Kaczyński chce wygrać wybory oczywiście. Największy wróg i oponent Kaczyńskiego to Tusk. Prezes ciągle ma pewnie traumę po przegranej debacie z Tuskiem przed wyborami w 2007 roku w studiu TVP. W związku z tym Tuska trzeba wykończyć jak najszybciej. Trzeba ładować w niego non-stop.
Poznałem wielkich ludzi, Lecha Wałęsę, Bogdana Borusewicza, jeszcze przed sierpniem, przed rokiem 80. Przeżyłem najpiękniejsze dni w swoim życiu właśnie wtedy w sierpniu, w roku 80. I dramatyczne, ale też piękne dni, na przykład 13 grudnia, panie Jarosławie, w Stoczni Gdańskiej.
Tak.
W Stoczni Gdańskiej, kiedy ogłoszono stan wojenny. Kocham Polskę, bo ja naprawdę ten kraj znam.
Nie wiem właściwie, do kogo te ataki na Tuska są skierowane, skoro widzowie wiadomości to przecież wyborcy PiSu i ich nie trzeba przekonywać, oni już od dawna wiedzą, na kogo głosować.
It's true.
Ale mniejsza z tym, przecież tu i tak nie ma żadnej logiki, a na pewno rzetelności czy uczciwości i wobec widzów, i wobec Donalda Tuska, i wobec, mówiąc górnolotnie, Polaków. Bo jakim prawem media niby przecież publiczne tak intensywnie walą w lidera opozycji? Twórcy tego przekazu są skończonymi sprzedawczykami, są totalnymi lizusami, oportunistami, gnidami. Kim oni są właściwie?
Ja w sprawie ogłoszenia. Podobno macie problem z jakimś potworem.
Bardzo szkoda, że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji nie staje na wysokości zadania, nie wypełnia swoich ustawowych obowiązków i jednoznacznie nie piętnuje tych praktyk. A dlaczego tego nie robi? No bo jest skrajnie upolityczniona. No dobrze. Jeśli ktoś z Was właśnie pomyślał, a może ten Orłoś przesadza z tymi atakami na Tuska, to mam dla Was dowody, czyli podsumowanie autorstwa Agnieszka Kublik w Gazecie Wyborczej. Podsumowanie dotyczy no właśnie ataków na Donalda Tuska w programach TVP. Cytuję artykuł Agnieszki Kublik, która cytuje paski w TVP z ostatnich miesięcy. Prorosyjska polityka Donalda Tuska. Tusk kłamie. Tusk jest politykiem prorosyjskim. Tusk chce dzielić Polaków. Tusk atakuje polską suwerenność. Plan Tuska, konflikt zamiast programu. Bajka Tuska o polexicie. Donald Tusk dał sygnał do ataku na Polskę. Szokujący antypolonizm Donalda Tuska. Antypolska szarża Donalda Tuska. Tusk zapowiada Polakom koniec dobrobytu.
Powrót Tuska ucieszył Niemców. Polacy nie chcą powrotu Tuska. Tusk chciałby wrócić, ale nie umie. I tak dalej, i tak dalej. Co za kreatywność, co za skrajne łajdactwo w wykonaniu pseudodziennikarzy telewizji pseudopublicznej. Jeśli chcielibyście dodać coś jeszcze w tej sprawie, zapraszam bardzo serdecznie do komentowania. Werdykt zapadł. Jastrząb zostaje. Nasz narodowy nie orzeł, a jastrząb, dotychczasowy prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Glapiński pozostaje na stanowisku na kolejną sześcioletnią kadencję. Tak zdecydował Sejm. Jego kandydaturę, przypomnijmy jedyną jaka się pojawiła, poparli nie tylko posłowie Zjednoczonej Prawicy, ale również stali, sprawdzeni sojusznicy z Kukiz 15. Obserwując to, co się dzieje w polskiej gospodarce, czyli wzrost cen, galopującą inflację, problemy na rynku mieszkaniowym, to jestem pełen podziwu dla głębokiej wiary i pewności prezydenta Andrzeja Dudy. Jak pewnie część z Was wie, szef NBP jest powoływany właśnie na wniosek prezydenta. Pan prezydent nie znalazł najwidoczniej żadnego bardziej kompetentnego, nadającego się idealnie na to stanowisko kandydata. Nasz jastrząb, zdaniem naszej głowy państwa, ma widocznie najostrzejszy dziób i dziobie najskuteczniej. Co z tego, że większość ekspertów wskazuje na liczne zaniedbania Glapińskiego, które przyczyniły się do obecnego poziomu inflacji w Polsce. Szef NBP nadal jest ulubieńcem pana prezydenta, czego zresztą wyraz głowa państwa dała już jakiś czas temu, przyznając Glapińskiemu specjalną nagrodę gospodarczą. Też bym na miejscu Andrzeja Dudy przyznał prezesowi Glapińskiemu specjalną nagrodę gospodarczą, tyle że za wybitne osiągnięcie, jakim nie może pochwalić się żaden poprzedni szef NBP, czyli za spieprzenie na całej linii swoich obowiązków.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Przypominam, że według danych GUS roczna inflacja w kwietniu wyniosła w Polsce 12,3%. Jak prognozują ekonomiści Banku Gospodarstwa Krajowego, szczyt inflacji w Polsce przypadnie na miesiące letnie, a tempo wzrostu cen może wtedy osiągnąć 13-14% w skali roku.
Co by tu jeszcze spieprzyć, panowie? Co by tu jeszcze?
Co ciekawe, tuż po czwartkowym głosowaniu Glapiński wziął udział w posiedzeniu klubu parlamentarnego PiS. Wicemarszałek Sejmu Ryszard Terlecki relacjonował później, że Glapiński chętnie opowiadał, jak wygląda obecna sytuacja gospodarcza i gotów był odpowiadać na wszelkie pytania. Terlecki przyznał jednak, że pytań nie było zbyt wiele. Ale co tu się dziwić? Po co komu jakieś pytania? Po co zadawać pytania, skoro można ich nie zadawać i mieć święty spokój? Najwyżej jak inflacja będzie dla posłów PiS nie do zniesienia, to się przegłosuje podwyżki dla parlamentarzystów. Podsumowując, kto pyta, ten błądzi.
Rozpętanie przez Rosję wojny w Europie, być może w celu rozszerzenia rosyjskiej strefy wpływów w Europie Wschodniej, odnosi skutek przeciwny do zamierzonego. Putin dokonał czegoś, czego nie udało się dokonać przez co najmniej kilka pokoleń. Skłonił Finlandię i Szwecję, zachowujące dotychczas umiarkowaną neutralność, do złożenia wniosku o wstąpienie do NATO. Mało tego, według opublikowanego kilka dni temu przez fińską telewizję sondażu, poparcie Finów dla wejścia do NATO wzrosło z 50% do aż 70%. Tak więc Putin nie tylko na Ukrainie osiąga przeciwne cele do zamierzonych. Niedługo może sąsiadować z NATO na całej północnej granicy. To wszystko nie jest jednak takie proste, gdyż Skandynawowie mogą się jeszcze obejść smakiem. W ostatnich dniach prezydent Turcji Recep Erdoğan zasugerował, że jego kraj może jako państwo członkowskie NATO zawetować wstąpienie Szwecji i Finlandii do sojuszu. Nie możemy pozytywnie rozpatrywać próby dołączenia do NATO przez Szwecję i Finlandię, ponieważ są one schronieniem dla wielu organizacji terrorystycznych, tak stwierdził prezydent Turcji. Nie no, naprawdę na Erdoğana zawsze można liczyć, prawie jak na Orbana. Ale skąd te jego sugestie? Nie wiadomo. Wypowiedziami prezydenta Turcji są zaskoczeni szefowa szwedzkiej dyplomacji oraz premier Norwegii. I nie tylko oni. Zachowanie Turcji w sprawie rosyjskiej agresji na Ukrainę budzi wiele wątpliwości na arenie międzynarodowej. Zdaje się, że Erdoğan próbuje mieć ciastko i zjeść ciastko, co w obecnej sytuacji raczej nie jest możliwe. Zresztą, jeśli Erdoğan będzie sobie tak samo radził w polityce międzynarodowej, jak radzi sobie z inflacją i gospodarką swojego kraju, to sukcesów nie wróżę. My tu o Skandynawii, o Turcji, a tymczasem po cichu, bez zbędnych celebracji, Czechy zostały włączone do Rady Praw Człowieka Organizacji Narodów Zjednoczonych. Nasi sąsiedzi zastąpili wyrzuconą z tego gremium Rosję. Nie to, żebym się czepiał, ale mam takie pytanie w kontekście pomocy, jakiej udziela polskie społeczeństwo Ukraińcom w tym tragicznym dla nich czasie. Zastanawia mnie trochę, dlaczego to Czechy, a nie Polska znalazły się w tejże komisji, zajmując miejsce agresora. Kadencja Polski skończyła się w ubiegłym roku, ale spokojnie mogła zostać przedłużona na kolejną. No dobra, już się nie czepiam. Jedziemy dalej. Tak jeszcze szybko dopowiem do tych sukcesów Rosjan w cudzysłowie, na arenie międzynarodowej, że Izba Reprezentantów amerykańskiego Kongresu zatwierdziła pakiet pomocy na rzecz Ukrainy. Prezydent Joe Biden wnioskował do Kongresu o przyznanie na ten cel budżetu w wysokości 33 miliardów dolarów, a Izba się w tańcu nie cackała i przyznała 40 miliardów. Co prawda teraz jeszcze cały ten budżet musi zatwierdzić Senat, ale nie powinno tu być żadnych niespodzianek. Co ciekawe, słuchajcie, te 40 miliardów to odpowiednik 2/3 rocznego rosyjskiego budżetu wojskowego. Jak dodamy do tego legiony ukraińskich rolników kradnących ruskim czołgi, to szachmat, panie Putin.
He may not be a gracious loser, but he lost.
Teraz chwila bez żartów, bez dobrego humoru i tak całkiem na poważnie. W piątek izraelska policja brutalnie zaatakowała żałobników podczas obrządków pogrzebowych palestyńskiej dziennikarki telewizji Al Jazeera Shirin Abu Akleh. Gdy żałobnicy wynosili trumnę z ciałem dziennikarki, aby procesją przenieść ją na miejsce pochówku, izraelska policja rzuciła się z pałkami na żałobników oraz użyła granatów hukowych. Wszystko to dlatego, że część żałobników skandowała antyizraelskie hasła. Nie wiem za bardzo, jak to skomentować, bo dla mnie szokujące jest zachowanie izraelskich sił bezpieczeństwa. Wydaje mi się, że Palestyńczycy mają prawo być zdenerwowani, gdyż za śmierć dziennikarki odpowiadają siły bezpieczeństwa Izraela. 51-letnia dziennikarka zginęła od kuli podczas relacjonowania sytuacji na zachodnim brzegu Jordanu. Miała na sobie kamizelkę z napisem prasa. O komentarz w tej sprawie poprosiliśmy ambasadę Izraela w Polsce. Do czasu nagrania tego materiału nie otrzymaliśmy jednak odpowiedzi. I znowu wam przypominam, no ileż razy można naprawdę subskrybować i komentować i lajkować, a profil na Facebooku i obserwować, i komentować, i lajkować. Trollom mówimy zdecydowane spadajcie. No a poza tym jest Patronite. Można zostać patronem WTS-u. Zapraszamy bardzo serdecznie. Patronite.pl. W Afganistanie, no wszystko na to wskazuje, mężczyźni nie lubią i nie szanują kobiet. Władze w Kabulu wydały dekret nakazujący kobietom zakrywanie ciała od stóp do głów. Muszą nosić strój zakrywający ciało od stóp do głów w miejscach publicznych. Muszą się do tego dostosować wszystkie kobiety, oprócz małych dziewczynek oraz kobiet w podeszłym wieku. Chcemy, by nasze kobiety żyły godnie i bezpiecznie, powiedział kalif Hanafi, pełniący obowiązki ministra cnót i występków. Minister cnót i występków. Cóż za piękne stanowisko. W dekrecie mowa jest również o tym, że kobiety powinny pozostać w domach i nie pracować poza nimi. Pan Hanafi dodał, że zasady islamu są dla władz ważniejsze niż cokolwiek innego. Jak to pięknie brzmi, prawda? Na pewno, jestem o tym głęboko przekonany. Afganki są zachwycone. Na zakończenie powiem wam, że kiedy słucham tego, o czym sam mówię w WTS-ach, to nachodzą mnie dość niestety smutne myśli. Dotyczą tego, że mamy na świecie strasznie dużo zła, niegodziwości, a świat nie bardzo sobie z tym radzi. W Afganistanie jacyś szaleńcy, pomyleńcy, fanatycy, nie wiem jeszcze jak ich nazwać, terroryzują kobiety, bo im się wydaje, że ich wizja życia ma być wizją wszystkich. W Korei Północnej od wielu lat, od wielu dekad rządzi rodzinna klika dyktatorów zbrodniarzy, robiących narodowi regularne pranie mózgów w stopniu zupełnie wydawałoby się nieprawdopodobnym. Rosja w sposób Absolutnie bezczelny, zaatakowała Ukrainę, niszczy ten kraj, morduje cywilów, co wydawałoby się jest już tak oczywistym złem, że bardziej nie można, a jednak są kraje, które nie potępiają tej agresji. Jedyne, czym można się pocieszać, to to, że jednak w skali globalnej prawdopodobnie ludzi dobrej woli, że zacytuję Niemena, jest więcej i mocno wierzę w to, że ten świat nie zginie nigdy dzięki nim. I tego się trzymajmy.
Ale żeś, Orłoś, pojechał teraz patetycznie, ale brawo, słusznie, popieram.
Dziękuję. To dziś wszystko. Widzimy się już w czwartek. A propos trzymania, trzymajcie się. Cześć.